Dobrze, byłem w sklepie. Czekajcie, bo gimbal znowu mi tam. O. Bo mi się zepsuły koszulki. E, no byłem... Kuźwa. No muszę jechać do tego serwisu znowu. No. <laughs> Co? E, zepsuły mi się koszulki. No nie wiem, czy to pralka drze, czy jakoś gdzieś tam coś. E, także ulubiony sklep polecam, jak ktoś mieszka, czy zamierza mieszkać. Zando, czy tam Zendo, jak zależy z jakim akcentem. E, I ten. I teraz lecę po klapki, bo już też mi się skończyły. Już bida została. I no. Tego właśnie nie mogę zrozumieć cały czas, że jak cały czas proszę, czy e, tuktukarze, czy chce tuktuka. No jakbym chciał, to bym machnął ręką albo zadzwonił, albo jak, nie? No ale dobra, no widocznie to jest mój błąd. Mój błąd, moje, moje, moja niewyrozumiałość. No i jedź już, no bo chciałem <laughs> nagrać minutę, chciałem nagrać, to mi akurat stanął przede mną. No. Dobra. Lecę po klapki i lecę do domu. Znaczy, nie do domu, do firmy. No i do domu. No. Tutaj fajny sklepik, ale nie o ten sklepik mi chodzi. Chodzi mi bardziej tutaj o, o mistrza i z, <laughs> postaram się jakoś to nagrać, żeby było widać. Ej, co zdej? Mistrzu, mistrzu w tym. <laughs> No w ręczniku, nie? Także ciężko uwierzyć. O, jest Angkor Wacik malutki. Także jak ktoś nie był, to wystarczy być w Phnom Penh i sobie kupić i, i ten, nie? No teraz dopiero. No i co?
Witamy, witamy. Yy, sekcja komentarzy.
Sekcja komentarzy.
Chyba najciekawsza.
No chyba tak.
Chyba najciekawsza.
Popularne, podoba się.
Tak.
Royal trzy dwa siedem pięć napisał Nutelle ubywa.
No ale, że palmowy wiesz...
No nie będę tego, nie będę tego czytał.
No ale dobra, dobra, no dobra, no.
Wy, wyra-, napisał jedno bardzo ciekawe słowo, Nutelle ubywa.
No i nie wiem, właśnie...
Nie wiemy. Nie znamy tego słowa, także prosimy o rozwinięcie, co oznacza Nutelle ubywa.
Myśli, rozwinięcie myśli, no.
Nie no, myśl wyraził dobrze, tylko Nutelle ubywa.
No dobrze, ale rozwinięcie myśli Nutelle ubywa, no bo to, że napisał wcześniej coś tam, a potem ten, no ciężko by pojąć, no.
Nie, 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 nie rozumiem. I y, pani sześćdziesiąt dwa Bożena. Y, kolor czerwony na fladze. I drugi komentarz.
Mm.
Y, pani sześćdziesiąt dwa Bożena. Kolor czerwony na fladze Polski to kolor karmazynowy.
No a ty, a ty mówisz y, malinowy.
Właśnie. No malinowy, no bo wiesz, jak ja tak na niego patrzę, to mnie bardziej bliżej maliny niż karmazynu, chociaż ja nie znam, nie znam tych nazewnictw. Ale jedno, jak gdyby jedno chciałem bardzo ważnego zaznaczyć, to nie jest czerwony.
No dobrze. No dobrze, ale y, jedno ważne bardzo, chciałem zaznaczyć, że czy jesteś Polakiem, czy nie, no bo jak nie znasz koloru.
No jestem. No to właśnie znam. Jestem, nie wiem, po, powoli, no malinowy, karmazynowy, malinowy.
Malinowy mówiłeś.
No w każdym razie nie czerwony.
Dobra.
To nie jest krwista czerwień, to jest karmazynowy.
Leci, lecimy dalej, dobra.
Choć karmazynowy to jest tam z domieszką błękitu, coś tam, coś tam, no nie jest już taki
Błękitu?
niebieskiego. Dobra, na, na następny raz się bliżej przygotujemy z koloru, ale no trzeba nam wybaczyć, my to tylko szesnaście kolorów odróżniamy i karmazynowy.
Ja w ogóle jestem daltonistą, bo ktoś mi tam już wcześniej napisał. Także ja w ogóle nie rozróżniam. No ale dobra, no i...
Patryk, czy... Aha, no właśnie, tutaj bardzo ważne, pani Bożena dostaje pizzę u nas. Za, za, za znajomość flagi, koloru flagi naszej.
Tak. Za co? No tak, tak. Pizza już, tak.
To, to, to ja nie wiem, czy nawet nie dwie. Z tej radości, że ktoś oprócz mnie wie, że to nie jest czerwony radziecki, tylko karmazynowy.
No dobrze, ale jedna spalona, druga okej.
Nie, obydwie.
<laughs> No dobra, obydwie okej.
Chętnie z panią zjem tą pizzę nawet.
No ja lubię tak się przekomarzać, wiesz dobrze, nie?
Dobrze, teraz tak. Mi te, aha, Pat, Patryk, Patryk, Y brakuje.
Patryk.
Patryk trzydzieści osiem. Mi ten cały inwestor przypomina ekoludka ze szkolnej, a więc ekoludek.
Co to znaczy?
Nie wiem. Nie wiem, co to jest ekoludek ze szkolnej, także też prosimy o jakieś podpowiedź.
No, mi w sobie też tego przypominasz, tylko nie wiem, o co chodzi. No,
Tak, tutaj wiele imion na razie wybieramy. Jeszcze czekamy na, aby wybrać, yy, które nam się najbardziej podoba.
no tak.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze prosimy o, o więcej.
Ja tam jedno trafne takie z- znalazłem, ale nie będę wspominał. No ale dobra, lecimy dalej.
Mariano, Mariano siedem jeden dziewięćdziesiąt. Naklej sobie, chłopie, coś na te drzwi szklane, bo ci ochlapusy rozwalą najlepiej na wysokości oczu. Tak, dzisiaj naklejamy.
No.
Karteczkę, ja dzisiaj karteczkę przykleję.
Należy co, nie wchodzić? Czy nie obsługujemy?
No nie, no nie walnij. Ochlapusie nie rozwal. Tak, tak będzie napisane.
<laughs> No dobra.
Yy, tak. Yy.
No ale o chlapusie to było do ciebie czy do mnie?
Nie, no tych, do tych chyba klientów, tak?
No ale właśnie o chlapusów nam tu chodzi.
Nie, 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 no, no tak, no chcemy, żeby przechodzili, ale nie chcemy, żeby walnęli głową w szybę.
No tak. No to zamiast jakiejś tam ten, to może serduszko jakieś przykleić, no.
Pani Maria Dąbrowska. Dla T I proponuję imię Wojtek. Pasuje do jego głosu. No nie wiedziałem, że pasuje do mojego głosu imię Wojtek.
Nie.
Nie, nie pasuje.
Nie wyglądasz na Wojtka.
No nie wygląda na Wojtka, o niedobrze.
Nie, nie. Na Donalda bardziej.
Nie, Donald? Czemu Donald?
A czemu Wojtek?
No nie wiem, bo pasuje mój głos, a Donald co?
Też pasuje. Teraz Donaldy popularne w świecie.
Yy, tak. Tak, Krzysiu, przydałby ci się taki fartuszek.
No wiem, no.
Tak. Kupujemy, tak, kupujemy.
Byłem dzisiaj, kupiłem koszulki, bo mi się drą te remonty, chociaż ja tam palca nie włożyłem w żadną dziurkę, żeby się do tego jakoś ten, a tu się ubrudziłem, tam się ubrudziłem, także musiałem kupić nowe, zresztą tajemniczy inwestor mnie opier i tego, że muszę wyglądać lepiej. Kuźwa, to ja chyba wyglądam i tak najlepiej ze wszystkich. Dobra, już nic nie mówię, no.
Yy, smakołyk osiem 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 osiem. Tajemniczy inwestor to po prostu Szefuncio albo Don Kichot.
No jeżeli szefuncio, no to ja
Szefuncio nie, źle się mówi, ale Don Kichot ciekawe.
zakładam związki zawodowe, zakładam i niech mi da tutaj godziny ten pracy i już, a nie, że ja w kieracie ani się przespać nie mogę, ani nic, no.
Yy, kończąc, yy, tyle, że wtedy Krzychu musiałby być Sancho Panza.
No nie, no tak, no nie, no tak i nie, no.
No tak i nie, no tak i nie. Ale to troszkę taka nasza walka z wiatrakami, muszę powiedzieć.
No tak.
Ten biznes. To tak może się okazać, że to daleko od tego filmu nie leży. Nie, to książka była, książka, najpierw była książka.
Znaczy, większość ludzi mówi, że to nie biznes, tylko wtopa. Czyli ja bym nazywał to wtopą.
Ale Don Kichot tam walczył z wiatrakiem. No, to, to daleko, muszę powiedzieć, że to nasze życie tutaj i ten biznes daleko od tej książki nie leży.
No, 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 tak, tak.
Tak, tak ogólnie patrząc, tak, tak.
Zgadza się. Czyli pizza też się należy.
Pan, pa, Krystyna Grycuk. Krzychu więcej życia i gracji przy serwowaniu dań. Także dzisiaj ćwiczysz, tańczysz, nie wiem, kółeczka jakieś, piruety.
Krystyno, ja bym chciał ciebie zobaczyć na żywo. I, i, i tą grację, i, i, i tą finezję przy serwowaniu dań.
No,
Jeżeli możesz to zrobić i nam pokazać, na private oczywiście, my tego nikomu nie pokażemy, to, to, to się dogadamy.
no, ludzie się pytają, dlaczego pracownicy nie mają firmowych kitlów.
No ja po pierwsze nie jestem pracownikiem,
A u pana kebaba są. I na pewno ludzie to już zauważyli, że jest tam taki porządek firmowy.
no to ty sobie załóż, ale ja nie jestem pracownikiem, ja jestem independent <laughs> człowiek, no.
Przez to.
Nigdy się na to nie chciałem zgodzić i nigdy się na to nie zgodzę. No chyba że ktoś by właśnie mnie chciał jako pracownika, czyli płacił e, miesięcznicę <laughs> i tak dalej.
Penelo, penelopenstrefa kropka p l. Jeśli to dobrze.
Co to ma być?
Proponują, żebyś gotowanie w kuchni nagrywał. Jako przerwniki.
No wiem, no było to już wcześniej, no wróci, no.
No ale jak widać, ludzie tęsknią.
No dobrze, wróci, wróci, wróci.
Tęsknią.
Zgadzam się.
Tęsknią.
Tu akurat się zgadzam. Czekaj, bo nie mogę sobie otworzyć swojego. Możesz mi jedną... O, widzisz? A co, słomek nie ma dzisiaj?
A tak, no lodu miało być mniej, a nie słomki brać.
Prosiłem, słyszałeś, że prosiłem o malutką.
Tak. Pan kebab nie je swojego produktu, bo najlepiej wie, co w nim jest, a myśmy tego z pięćdziesiąt sztuk już zjedli.
Albo lepiej. Za to wcina pizzę codziennie.
No chyba już nie ma nic więcej. No to prze przerwij, najwyżej jeszcze coś znajdziemy, ale już tu raczej wszystkie najważniejsze przelecieliśmy.
No dobrze, no to... No... Dobra, to zobaczymy. No dobrze, ja będę kończył ten odcinek dzisiejszy. Eee, żeby nie było, żeby nie okłamał, czego nie lubię. Ja powiedziałem już wcześniej, że po co dwie lampki na jednym stole? No nie usłyszałem jeszcze odpowiedzi, ale rozumiem, że to wymaga czasu. Eee, nie, no idę do środka i iść tam w cholerę, za gorąco na tym. Eee, na tym. Fifi, how you feeling?
I'm feeling good.
Piękna. Poczekajcie, bo o, wyrównać trzeba. Piękna dziewucha, dziewczyna. Feeling good, eh?
Yes.
Yeah. We don't open the light yet because the, the people don't see from outside. It's too, too bright there, yeah?
Yes. Okay.
No dobra, będę kończył. Podwiesiliśmy lampę. Jest, ta się teraz kołysze. A ta jest... Yy... Dobrze pokazuje, dobrze. A ta jest już dla... No to już tylko elita. To naprawdę to... Ja nawet nie wiem, czy nie za dużo krzeseł jest, <laughs> żeby, żeby ją tu posadzić. Czy tam za wiele. Za wiele, tak? Za dużo to jest niepoliczalne, za wiele jest policzalne. No dobra. No ale to takie moje dyrny mały. Yy, no, także to... No i co? I będziemy kończyć. Mm.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.